Zawsze myślałem, że najgorsze kłamstwa wychodzą na jaw w gniewie. Myliłem się. Najgorsze wychodzą w ciszy. Tamtego wieczoru nie było krzyku, nie było awantury, nie było dramatycznych gestów. Była tylko ona, siedząca na brzegu kanapy, z twarzą schowaną w dłoniach, jakby już wiedziała, że to, co za chwilę powie, zmieni wszystko. Planowaliśmy ślub. Daty były ustalone, zaliczki wpłacone, rodziny wtajemniczone. Ludzie gratulowali nam stan idealnej relacji. Ja też w to wierzyłem. Wierzyłem w jej uśmiech, w jej obietnicę, w to, że jestem dla niej wyborem, a nie kompromisem. Kiedy podniosła wzrok, jej oczy były czerwone, ale nie widziałem w nich strachu, widziałem ulgę, jakby wreszcie mogła przestać udawać. Muszę ci coś powiedzieć, zaczęła. To zdanie zawsze brzmi niewinnie, a jednak jest jak zapalnik. Powiedziała, że nie potrafi już dłużej grać roli, że im bliżej było ślubu, tym bardziej czuła, że dusi się w życiu, które sama sobie zbudowała. A potem padły słowa, które wbiły się we mnie jak nóż, bez ostrzeżenia, bez przygotowania. Nigdy nie chciałam za ciebie wyjść, zawsze chciałam jego. Nie zapytałem, o kogo chodzi. Wiedziałem. Był cieniem w naszym związku od dawna. Stary znajomy sostu, przeszłość. Ktoś, kto nic już nie znaczy. Każde jej zapewnienie nagle ułożyło się w logiczną całość. Te późne wiadomości, te chwile nieobecności, te momenty, gdy byłem obok, a ona była gdzieś indziej. Zaczęła płakać. Ale to nie były łzy skruchy, to były łzy osoby, która w końcu powiedziała prawdę. Nie dlatego, że chciała mnie ocalić, ale dlatego, że nie mogła już dłużej udźwignąć własnego kłamstwa. Powiedziała, że próbowała mnie pokochać, że byłem bezpieczny, dobry, odpowiedni, jakby mówiła o planie awaryjnym, a nie o przyszłym mężu. Zrozumiałem wtedy coś bardzo bolesnego. Przez cały ten czas nie byłem jej wyborem. Byłem jej schronieniem, gdy nie mogła mieć tego, kogo naprawdę chciała. Siedziałem naprzeciwko niej i czułem, jak coś we mnie pęka. Nie serce. Ono pękło wcześniej, kawałek po kawałku. Pękła iluzja. Pękła wersja mnie, która wierzyła, że miłość wystarczy, jeśli tylko jest szczera. To był moment, w którym jeszcze nie wiedziałem, że to dopiero początek, że to wyznanie nie jest końcem historii, ale pierwszym odsłonięciem prawdy, która miała zniszczyć znacznie więcej niż tylko nasze zaręczyny. Po jej wyznaniu w mieszkaniu zapadła cisza, która była gorsza niż jakakolwiek kłótnia. Nie krzyczałem, nie pytałem dlaczego, nie prosiłem o wyjaśnienia, wszystkie odpowiedzi już miałem, tylko jeszcze nie byłem gotowy ich przyjąć. Ona płakała, a ja po raz pierwszy od dawna patrzyłem na nią jak na obcą osobę. Myślałem, że to, co powiedziała, jest całym dramatem, że wyznała wszystko, myliłem się.
Prawda nigdy nie wychodzi cała naraz. Ona wychodzi warstwami. Każda kolejna boli bardziej. Kilka dni później, kiedy ona potrzebowała przestrzeni, ja zostałem sam z myślami i z pytaniami, które nie dawały mi spokoju. Zacząłem składać fakty. Z pozoru drobne rzeczy, które wcześniej ignorowałem, teraz zaczęły tworzyć spójny obraz. Jej telefon, który zawsze był odwrócony ekranem do dołu, hasła zmieniane bez powodu. Spotkania, o których mówiła niejasno, zniknięcia, które miały proste wymówki. Nie planowałem śledztwa, po prostu pewnego wieczoru, kiedy przyszła po resztę swoich rzeczy, zapomniała wylogować się z tabletu, którego kiedyś używaliśmy wspólnie. Wystarczyła chwila. Jedno spojrzenie, jedna rozmowa. Zrozumiałem wtedy, że nie byłem tylko przyszłym mężem, którego nie kochała. Byłem trzecim kątem w trójkącie, o którego istnieniu nie miałem prawa wiedzieć. Wiadomości były pełne emocji, planów, żartów, których nigdy ze mną nie dzieliła. Nie były to słowa nowej fascynacji. To była relacja, która trwała od dawna. Równolegle do naszej. Najgorsze było to, że on wiedział o mnie. Wiedział o ślubie. Wiedział o pierścionku. Wiedział, że jestem oficjalnym wyborem, a mimo to był obecny. Cicho, konsekwentnie, cierpliwie, jak ktoś, kto czeka, aż przyjdzie jego kolej. Kiedy ją skonfrontowałem, nie zaprzeczyła. Spojrzała na mnie zmęczonym wzrokiem i powiedziała coś, czego nigdy nie zapomnę. Nie chciałam, żeby tak wyszło. To zdanie było jak policzek, bo tak nie wychodzi samo. Tak jest efektem setek decyzji, tysięcy wiadomości, dziesiątek spotkań i jednego wielkiego kłamstwa podtrzymywanego każdego dnia. Przyznała, że bała się mnie stracić, zanim będzie miała pewność, że on ją wybierze. Bała się zostać sama. Bała się zaryzykować. I wtedy dotarło do mnie coś jeszcze bardziej upokarzającego. Nie zdradziła mnie z miłości do niego. Zdradziła mnie ze strachu o siebie. Zrozumiałem, że przez cały czas byłem planem B, stabilnością, bezpieczną przystanią, kimś, kto miał dać jej nazwisko, przyszłość i spokój, podczas gdy jej serce było już gdzie indziej. To był moment, w którym przestałem myśleć o niej, zacząłem myśleć o sobie. O tym, jak bardzo pozwoliłem się zredukować do roli, której nigdy nie zaakceptowałbym świadomie. O tym, ile sygnałów zignorowałem, bo kochałem obraz, a nie rzeczywistość, ale jeszcze wtedy nie wiedziałem, że najtrudniejsza decyzja dopiero przede mną, bo prawda, choć już odsłonięta, wciąż domagała się konsekwencji. Ostatnia rozmowa nie była dramatyczna i właśnie to bolało najbardziej. Nie było krzyku, łez ani wielkich deklaracji, była spokojna świadomość, że wszystko, co miało się wydarzyć, już się wydarzyło. Tylko ja byłem ostatni, który to zrozumiał. Usiedliśmy naprzeciwko siebie jak dwoje ludzi, którzy kiedyś planowali wspólne życie, a teraz nie mieli już nawet wspólnego języka. Powiedziała, że on czeka, Że daje jej czas, że wreszcie może być szczera, przynajmniej z jedną osobą. Nie powiedziała tego z dumą. Powiedziała to jak ktoś, kto usprawiedliwia własne wybory, żeby móc z nimi żyć. Słuchałem w ciszy. Nie dlatego, że mnie to nie bolało, ale dlatego, że zrozumiałem coś bardzo ważnego. Nie muszę niczego udowadniać. Nie muszę walczyć o miejsce, które nigdy nie było moje. Nie muszę konkurować z kimś, kogo wybrała w myślach na długo przed tym, jak włożyłem jej pierścionek na palec. Oddałem jej pierścionek, nie rzuciłem nim. Położyłem go spokojnie na stole. Ten gest powiedział więcej niż tysiąc słów. Zobaczyłem wtedy w jej oczach coś, czego wcześniej nie widziałem. Nie żal, nie miłość, ale strach. Strach przed konsekwencją, przed faktem, że po raz pierwszy nie próbuję jej zatrzymać. Powiedziałem jej, że nie życzę jej źle i to była prawda, zemsta byłaby łatwa. Publiczne demaskowanie, oskarżenia, gra na emocjach. Ale ja nie chciałem wygrać wojny, w której nagrodą byłby ktoś, kto nigdy mnie naprawdę nie wybrał. Kiedy wyszła, nie czułem ulgi, czułem pustkę, ale była to pustka uczciwa, bez kłamstw, bez oczekiwań, bez nadziei budowanej na cudzych iluzjach. Po raz pierwszy od dawna wiedziałem dokładnie, gdzie stoję. Dopiero później dotarło do mnie, że ta historia nie jest o niej. Jest o mnie. O granicy, której wcześniej nie potrafiłem postawić. O wartości, której nie da się wynegocjować. O tym, że miłość, która wymaga, żebym był czyimś zapasowym wyborem, nie jest miłością. Jest transakcją. Nie wiem, czy ona znalazła szczęście i przestałem się tym interesować. Wiem jedno. Odszedłem bez krzyku, bez błagania, bez próby cofania czasu. Odszedłem z godnością, której wcześniej mi brakowało. I to był moment, w którym naprawdę się uwolniłem.